To naprawdę się dzieje! O co chodzi? Wszystko zaczęło się od tego. For the next Roblox event, we're thinking about honoring the structure of our universe. Everything is built with fundamental elements. Dot, dot, dot. Po tym tweetie wszyscy oszaleli, byli podekscytowani. Każdy tutaj, no, mówi, że EggHunt, EggHunt, bo te elementy połączone w jedność tworzą kształt jajka, są rozproszone, jak się je połączy, otrzymujemy ten kształt. No ale ja tutaj y, nawet Krikowi, bo Krik też był podekscytowany i mówił, że EggHunt, napisałem chill Krik, że dalej nie wiemy, czy to na pewno to, ale no teraz myślę, że już to wiemy i też jestem podekscytowany, bo no to musi być EggHunt, to musi być EggHunt. Przepraszam, mój błąd, naprawdę się pomyliłem, naprawdę otrzymujemy Egg Hunta. Później Manuel Bronstein, czyli Chief Product Officer, tweetnął tutaj to, more to come. I no rzeczywiście, wiemy teraz więcej, ponieważ otrzymaliśmy tego tweecika od Robloxa, ale nie tylko. I jak widzicie, reprezentuje on żywioły właśnie z tego zdjęcia, które na początku wysłał C E O, David Baszucki. Mamy kulę ziemską, mamy falę, mamy ogień, mamy tornado, mamy pioruna, mamy serce, mamy klepsydrę, mamy y, płatek śniegu, mamy żarówkę i mamy czarne kółko. To naprawdę tutaj bardzo pasuje, to naprawdę moja reakcja. To jest dowód. Roblox is sending YouTubers eggs in the mail. I repeat, Roblox is sending eggs in the mail. It's freaking happening! Oh my god, each YouTuber is getting a different egg. Each egg with a different number. What is happening? EggHunt is happening. I'm so glad that I was wrong. Oh yeah, we're so back, baby. We're so freaking back after five long years. Finally, we're gonna be getting another EggHunt. Na moment, kiedy to nagrywam, mamy trzy jajka. To jest pierwsze jajko, to jest drugie jajko, a to jest trzecie jajko. Ok, więc montuję teraz ten film i znamy już wszystkie jajka. Jak widzicie, mamy je tutaj wszystkie. Dajcie znać wasze ulubione. Jeśli chodzi o mnie, wszystkie mi się podobają. Każde jajko ma w sobie coś specjalnego. Jeśli chodzi jeszcze o to, dlaczego Roblox miałby robić teraz EggHunta, Roblox robi EggHunta teraz, bo nie chce, żeby on był w trakcie świąt wielkanocnych, żeby nie był właśnie powiązany z religią. A teraz przeczytajmy tą wiadomość. Hi Muffins, curiosity should always be rewarded, so we hope you like your gift. You probably have a lot of questions. Don't worry, you won't have to wait long to understand what this is all about. Besides, all good things should have surprising elements, and there are plenty more to come. Although we can't say much now, that doesn't mean you can't share what you receive to hatch a conversation. The Roblox community has proven time and time again that when they work together, they can figure anything out. Sincerely, the Roblox team. Finger crossed, this is going to be actually really good, like EggHunt twenty eighteen The Great Yolk Tales. Bardzo ważny update'ik. It's so close, you can almost feel the water on your feet, the wind in your hair, the sunlight on your face, the darkness at your back. Hashtag The Hatch is almost here. Więc nie EggHunt, a The Hatch, ale to w sumie to samo, tylko inna nazwa. Znamy już nawet datę wyjścia, drugiego lipca. I can't wait for that. It's actually happening. Egg Hunts are finally Back! G G Roblox, W Roblox chat, W Roblox. Congrats, Roblox team. Holy fuck! Ah! I'm sorry, I'm sorry, but I'm not excited, I'm excited! Mamy już nawet oficjalną stronę odliczania do eventu i powiem wam, że wygląda to naprawdę super. Spójrzcie tylko na te wszystkie ogromne jajka. Oh my gosh. Zobaczcie na to. The Hatch isn't just another egg hunt, it's going to be the largest one in Roblox history because we're calling on one thousand devs to help build it. Are you ready to start collecting? Yeah, of course. O M G, I'm ready! twenty eighteen nostalgia? Myślę, że to będzie niezapomniana przygoda. Tysiąc osób to naprawdę dużo. O M G, O M G, I'm so ready! Woo! Zastanawiam się, ile jajek będziemy mogli sobie zdobyć. Może czterdzieści? A może więcej? Kto wie? Zobaczymy. Roblox naprawdę to powiedział. Zobaczcie. They said egg hunt. Aha! Wonderful, awesome, incredible. I can't wait to finally play Egg Hunt. Prepare, Gunters. New adventure awaits.